Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej przed meczem z G K S-em Tychy. Jest z nami trener Wiślaków, pan Jerzy Brzęczek.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Do dyspozycji szkoleniowca nie będą Jakub Błaszczykowski, Alan Uryga, Zdenek Ondraszek, Joseph Colley, Vullnet Basha i Michael Pereira. Trener jest do Państwa dyspozycji. Zapraszamy do zadawania pytań. Bartek.
To tak w uzupełnieniu tego, bo tutaj przez ostatnie tygodnie co tydzień się pojawiało nazwisko też Marcina Bartonia, czyli już jest zdrowy, tak?
Tak, Marcin jest już, już jest zdrowy, trenuje normalnie z drużyną, ale ten weekend razem z Dorianem Gądkiem będą grać w, w C L J C.
Dobrze, to przejdźmy już do tego meczu. Szybko ta pierwsza liga gra co kilka dni. Czy w związku z tym szykuje pan jakieś roszady w składzie, czy zespół jest na tyle dobrze przygotowany, że spokojnie może znosić rytm taki angielski trochę co trzydniowy, tym bardziej, że następny mecz później zagracie dopiero za kolejny tydzień?
Ja myślę oczywiście, to będzie trzecie spotkanie w, praktycznie w ciągu tego tygodnia, ale to dotyczy wszystkich drużyn, tak więc wszystkie drużyny są na tym samym etapie, ewentualnie jeżeli będziemy myśleć i mówić o zmęczeniu. Oczywiście ja, myśl, ja uważam, że jesteśmy dobrze przygotowani i nie powinniśmy mieć, nie powinniśmy mieć problemu. Jakieś może drobne zmiany zostaną dokonane w tym spotkaniu, które nas czeka na bardzo trudnym terenie, jakim jest, jakim jest stadion G K S-u Tychy. Mnie cieszy, mnie cieszy przede wszystkim to, że w jakiś sposób w moim odczuciu ta, ta gra z meczu na mecz wygląda, wygląda lepiej i tak jak wielokrotnie rozmawialiśmy, na pewno ważną kwestią w naszym, w naszej sytuacji jest również ten czas. Oczywiście te kontuzje, które, które mamy, mam nadzieję, że ci zawodnicy wrócą w najbliższych dniach już do treningu z drużyną, bo na pewno to podniesie naszą jakość, jeżeli chodzi o całość drużyny.
Bartek?
We wtorek Luis Fernandez zanotował tutaj takie wejście smoka, dwie bramki strzelił wchodząc z ławki. Czy, czy wywalczył sobie tym występem miejsce w podstawowej jedenastce, czy dalej będzie go pan traktował jak takiego jokera, który wpuszczony na podmęczonego rywala wejdzie i zrobi swoje?
Ja myślę, że ma na pewno dużą szansę, żeby zagrać od, od pierwszej minuty, ale jak widać również ta sytuacja, która się wydarzyła w tym meczu z G K S-em Katowice, z naszego punktu patrząc na, na całe to spotkanie, jak również na, na, na kwestie taktyczne, myślę, że to było słuszne pociągnięcie. Na pewno Luis po tych problemach zdrowotnych, problemach z kolanem na pewno przepracował większość okresu przygotowawczego, tak więc na dzień dzisiejszy myślę, że, że jest w stanie zagrać zdecydowanie więcej niż tylko tam trzydzieści minut, tak więc na pewno to, to jest dla nas bardzo ważny zawodnik o dużej jakości.
Bartek.
To G K S Tychy chciałem zapytać, bo to zespół, który potrafił wygrać na stadionie jednego z głównych faworytów do walki, walce o awans, czyli Bruk-Betu. Z drugiej strony przegrał u siebie z kolejnym zespołem walczącym o Ekstraklasę, czyli Podbeskidziem Wysoko. Teraz kolejna porażka w Sosnowcu, która mogła być wyższa. Zagłębie nie wykorzystało między innymi rzutu karnego. Jak pan ocenia w ogóle ten zespół, na co się nastawiacie i jak pana zdaniem ten mecz może wyglądać? Czy to będzie podobny obraz jak z G K S-em Katowice, że przyjdzie wam kruszyć mur w ataku pozycyjnym, czy raczej spodziewa się pan, że tu będzie bardziej gra na wymianę?
Ja myślę, że to będzie gra na wymianę. Na pewno patrząc na wyniki nie tylko G K S-u Tychy, ale ogólnie w meczu w pierwszej lidze, to co wielokrotnie powta- powtarzałem, to o czym wielokrotnie rozmawialiśmy, to jest liga, gdzie każdy z każdym może wygrać. Skra Częstochowa wygrała na Podbeskidziu w ostatniej kolejce, tak więc myślę, że na pewno jedna i najważniejsza podstawowa rzecz to, to nie należy patrzeć na, na wyniki z ostatnich kolejek. Trzeba być przygotowany maksymalnie do tego, że w każdym meczu, bez względu na to, jaki to jest przeciwnik, czy będziemy grać na własnym stadionie, czy na wyjeździe, jeżeli nie będzie maksymalnego zaangażowa- zaangażowania, tej determinacji i, i, i realizowania tych zadań, zadań taktycznych, to, to z każdym przeciwnikiem bardzo, będzie bardzo trudno i to jest, jak gdyby, myślę, dla nas punkt wyjścia i o tym cały czas z drużyną rozmawiamy, bo to będzie decydujące. To, że G K S Tychy w, w ostatnich dwóch spotkaniach odniósł porażki, to nie oznacza, że, że jest to drużyna, która nie ma jakości, wręcz przeciwnie, drużyny trenera Nowaka zawsze bardzo dobrze grają w piłkę i widać, że ta drużyna potrafi kreować sytuację przed, poprzez, poprzez rozgrywanie piłki od bramkarza, tak więc ma dużo jakości w swoim, w swoim zespole i, i my sobie zdajemy sprawę z tego, że, że jadąc do, do Tychów czeka nas bardzo trudne zadanie, tym bardziej, że myślę, Tychy na pewno mają ambicje również do, co do tego, żeby walczyć o awans do, do Ekstraklasy. Po dwóch ostatnich porażkach dodatkowo będą zmobilizowani i to ich, ta ich ambicja na pewno jest, jest podrażniona, tym bardziej, tym bardziej to będzie dla nas trudniejsze spotkanie.
Grzesiek Wojtowicz.
Chciałem ten wątek pociągnąć, czy nie ma pan też takich trochę obaw, bo, że ta drużyna po tych czterech meczach właśnie może się pojawić, czterech zwycięstwach, jakiś taki moment rozluźnienia, właśnie braku tej koncentracji. Jak pan zamierza ewentualnie zapobiec takim, takim nastrojom w drużynie, jeśli będą oczywiście?
Takich nastrojów na dzień dzisiejszy nie, nie, nie zauważyłem. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia, trzynaście punktów nie daje ci gwarancji utrzymania się w pierwszej lidze, tak więc to jest dopiero początek sezonu. Oczywiście my się cieszymy z każdego punktu, bo to jest, to jest punkt, wyj- punkt dla nas wyjścia.
Powtarzając się, patrząc na to, że tutaj w tej, w tej lidze każdy może z każdym wygrać i przegrać. Tak więc to jest podstawowa kwestia. Oczywiście podstawowa kwestia takiego nastawienia mentalnego, przygotowania i tej świadomości, że nie możemy sobie pozwolić na, na moment poluzowania i na moment dekoncentracji, bo, bo myślę, że to nie tylko w tej lidze, ale w każdym spotkaniu bardzo dużo później kosztuje.
Grzesiek ponownie.
Ja jeszcze chciałem, Bartek już pytał o Luisa Fernandeza, ja chciałem o Mateusza Młyńskiego dopytać, czy u niego jest jakaś poprawa, jeśli chodzi o, o stan zdrowia, czy on już jest taki, można powiedzieć, no, na sto procent zdrowy i gotowy do gry.
Patrząc na, na tych kilkanaście minut, które Młynek rozegrał w ostatnim spotkaniu, również na to, jak, jak przebiegały nasze treningi, myślę, że można stwierdzić, że praktycznie na sto procent jest gotowy do gry. Na tą chwilę, co mnie bardzo cieszy, jak gdyby nie zgłaszał jakichś większych problemów po tym meczu, jak również w treningu, gdzie miałby jeszcze jakieś pewne obawy w zachowaniu się na boisku i jakąś jak gdyby troszeczkę takiej, takiej powściągliwości w pojedynkach bezpośrednich, tak więc na tą chwilę jest to do naszej dyspozycji w pełnym wymiarze czasowym.
Bartek.
Macie nowego piłkarza. Bartosz Talar podpisał kontrakt z Wisłą do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jak pan go widzi w swoim zespole? Czy to jest zawodnik do grania na już, czy to dopiero będzie pan go powoli wprowadzał? To jest moje pierwsze pytanie. A skoro już jesteśmy przy sprawach kadrowo-transferowych, to tradycyjne pytanie cotygodniowe. Jak sprawy z napastnikami i ewentualnie zawodnikami, którzy mogliby przyjść do Wisły na inne pozycje?
Zacznę od, na pewno od tego najgorętszego zawsze pytania o napastnika. Co prawda weekend się jeszcze nie zakończył, jesteśmy przed tym weekendem, ale tak, jeżeli chodzi o, o samą tą kwestię te, napastnika, który jest tym numerem jeden dla nas, patrząc na kwestie formalne, klub, zawodnik, jesteśmy, jesteśmy praktycznie już o tych wszystkich warunkach ewentualnych kontraktu dogadani. Teraz czekamy tylko to, co cały czas powtarzam, na, na tą ostateczną decyzję klubu, w którym on jest. I ja mam nadzieję, że ten weekend, jak gdyby, bo tak jesteśmy de facto umówieni, zostanie ta decyzja już podjęta i będziemy mogli, mogli jak gdyby formalnie wszystko to z, przeprowadzić. Oczywiście najpierw będą badania, testy medyczne, jeżeli będą one pozytywne, to mam nadzieję, że wtedy w, w następnym tygodniu będziemy mogli podpisać ten kontrakt. Tak więc to jest ta kwestia, jeżeli chodzi o Bartka. Bartek jest już z nami od praktycznie chyba trzech tygodni, tak więc dzisiaj została podpisana z nim umowa i powiem szczerze, że na pewno przychodząc do nas nie miał z nami okresu przygotowawczego, ale te trzy tygodnie robi niesamowite postępy. Jestem pod dosyć dużym wrażeniem jego, jego, jego zachowania się w treningu, tak więc Jeżeli już wszystkie sprawy formalne i będzie zgłoszony, jeżeli nam się to uda zrobić dzisiaj, to jutro będzie w kadrze meczowej. Ale oczywiście nie jest to jeszcze pewne, ponieważ, ponieważ nie wiem, czy, czy po prostu zdążymy to zrobić.
Zdążymy z procedurami, tak.
Zdążymy to zrobić. Jeżeli, jeżeli to zdążymy zrobić, to będzie na pewno w kadrze meczowej. Tak więc patrząc na to, że jest to młody zawodnik, młodzieżowiec, reprezentant Polski, myślę, że to jest taki zawodnik, którego, którego możemy za chwilkę wprowadzać do drużyny i myślę, że on się będzie u nas dobrze rozwijał.
Grzegorz Wojtowicz?
Jeszcze chciałem takie dwa pytania e, zadać, to które proszą mnie kibice. Jedno, czy Wisła Kraków planuje rozmowy z Kacprem Dudą na temat przedłużenia kontraktu, który wygasa za rok niecały już, po trzydziestego chyba czerwca, czy na razie odpuszcza ten temat i czy Kamil Broda jest temat wypożyczenia go z powrotem do Chojniczanki?
Jeżeli chodzi o Kamila Brodę, na pewno nie ma żadnego tematu w kwestii wypożyczenia. Kamil zostaje z nami, jest bardzo ważną postacią w naszej drużynie. Oczywiście na dzień dzisiejszy w bramce jest, jest Mikołaj Biegański, ale, ale Kamil na pewno będzie miał również swoje szanse. Jeżeli chodzi o Kacpra Dudę, jego kontrakt jest ważny jeszcze przez półtorej roku, ale oczywiście na dzień dzisiejszy przeprowadziliśmy już pierwsze rozmowy, złożyliśmy pierwszą ofertę. Myślę, że, że w następnych kilkunastu dniach powinniśmy ogłosić przedłużenie kontraktu z Kacprem.
Są jeszcze pytania do trenera? Jest Piotruś Kostogrys.
Panie trenerze, ja chciałem zapytać, bo przed sezonem w dyskusjach transferowych pojawiały się informacje, że pan myśli o wzmocnieniu jeszcze lewej obrony. Na tej lewej obronie, moim zdaniem przynajmniej, bardzo dobrze spisuje się Krystian Wachowiak, który wrócił do nas po wypożyczeniu do tych, gdzie tak naprawdę tam zagrał tylko jeden mecz. Tutaj można powiedzieć gra od deski do deski i zwłaszcza ostatnio, jak grał z Mateuszem Młyńskim, no to ta para wyglądała bardzo dobrze. I chciałem zapytać, jak pan widzi, że tak powiem, jego postępy, jego postawę, jego grę i to, że już nie pojawia się informacja, że szukamy lewego obrońcy.
Ja myślę, że na pewno nie tylko, nie tylko Wachowiak, ale, ale większość tych młodych zawodników i tych, którzy do nas przyszli teraz w tym okienku letnim, robi duże postępy, w szczególności również ci młodsi zawodnicy, którzy, którzy wrócili z wypożyczeń z Garbarni, tak jak Kacper, jak, jak, jak Wiktor, jak również Wachowiak, tak więc na pewno jest to ta trójka zawodników, która można powiedzieć zrobiła największy postęp. Nie chciałbym używać takich słów, że i, że są dosyć dużymi wygranymi. Ale to mnie bardzo cieszy, ale również z drugiej strony pamiętajmy, że to są młodzi zawodnicy, to jest dopiero za nami pięć kolejek i, i to jest zawsze tak, że, że u tych u młodych zawodników jest pewna sinusoida. Mnie bardzo cieszy oczywiście postęp Krystiana, bo w jakiś sposób, w jakiś sposób wiem, jaki, jaki ma charakter, jaki to jest niesamowicie zaangażowany człowiek, emocjonalnie podchodzący do tego, że jest w Wiśle Kraków i jest tego bardzo dumny. I na pewno nie przychodząc, wracając z powrotem do nas, do, do Wisły z, z wypożyczenia, nie była to łatwa sytuacja, ale na dzień dzisiejszy ta, ta rywalizacja między nim a, a Jakubem Niewiadomskim toczy się naprawdę na takich bardzo zdrowych zasadach i pokazuje również, że ci zawodnicy się rozwijają. Oczywiście na dzień dzisiejszy nie myślimy o wzmocnieniu lewej strony, co nie oznacza w jakiś sposób, że jeżeli będziemy, i to nie dotyczy tylko tej pozycji lewego obrońcy, ale każdej innej, jeżeli gdzieś w którymś momencie będzie to, co wielokrotnie powtarzałem, coś interesującego na rynku w danym momencie, bo tak często się zdarza, co będzie miało większą, lepszą jakość niż, niż, niż ewentualnie nasz stan posiadania, na tym się będziemy zastanawiać. Ale z drugiej strony na pewno myślę, że ta drużyna w jakiś sposób funkcjonuje jak drużyna i to jest bardzo ważny ten klimat, bo niekiedy, niekiedy może w niektórych wypadkach są um, nie tyle te najwyższe umiejętności ważne, ale to, jak ta drużyna funkcjonuje na boisku i poza boiskiem. Niekiedy nie można burzyć takiej pewnej hierarchii i tego, co się zaczęło tworzyć. I nie mam zamiaru również tego robić, a z drugiej strony wydaje mi się, że, że jak gdyby ilość tych zawodników, która wróciła do nas, ilość Polaków w tej drużynie, pokazuje, że, że niekiedy można z tego więcej wyciągnąć, mieć więcej satysfakcji.
Czekamy na pytania. Są jeszcze jakieś dodatkowe? Nie ma. W takim razie dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.
Okej, do zobaczenia.